Witajcie w nowym odcinku serii Liturgiki z Dzwonnikiem. A dzisiaj, tak jak obiecałem, omówimy sobie takie kamienie milowe postu bożonarodzeniowego, czyli święta i dni pamięci niektórych świętych, bo one niejako przygotowują nas do Bożego Narodzenia. Życzę smacznej kawusi do odcinka i zapraszam do oglądania. Post zaczynamy 15 lub w starym stylu 28 listopada, dzień po święcie apostoła Filipa. A dzień po rozpoczęciu postu świętujemy pamięć jeszcze innego apostoła, ewangelisty Mateusza. Warto poświęcić ten dzień na lekturę jego Ewangelii, a jako że jest długa, to chociaż na jej pierwszy rozdział. Ewangelista omawia tam, wypisuje cały rodowód Jezusa Chrystusa. Ta Ewangelia wróci do nas w niedzielę Ojców.
21 listopada lub w starym stylu 4 grudnia obchodzimy święto wprowadzenia do świątyni Najświętszej Bogurodzicy. Od dzisiaj w niedzielę i święta usłyszymy w cerkwiach hymny, katawasje zapowiadające narodzenie Chrystusa. W całości usłyszymy je na jutrznie 25 grudnia. Są to irmosy kanonu, które występują zwykle już jakiś czas przed świętem, przygotowując wiernych do niego. I w tym momencie, na ponad miesiąc przed Bożym Narodzeniem, już słyszymy, iż rodzi nam się Chrystus. Zacytuję. Chrystus się rodzi, sławcie. Chrystus z niebios, spotykajcie. Chrystus na ziemi, wywyższajcie. Cała ziemio, śpiewaj Panu i z radością śpiewajcie ludzie, albowiem się wysławił. Był to irmos pierwszej pieśni.
Od tego dnia przyjęło się, że śpiewa się u nas kolędy. Także może warto, przynajmniej do świąt, zostawić naszą codzienną playlistę ze świecką muzyką i przerzucić się na taką z kolędami. A jeśli jeszcze takiej nie mamy, to taką stworzyć.
Święto ma bogatą głębię teologiczną, również związaną z wydarzeniem, do którego się przygotowujemy. Bogurodzica wchodzi do świątyni i sama staje się świątynią godną wcielenia się Syna Bożego. Dni następujące po święcie wprowadzenia to pamięć między innymi znanych nam świętych takich jak święta Paraskiewa Turkowicka, święty Grzegorz Peradze czy święta Katarzyna Aleksandryjska.
Następnym przystankiem na naszej trasie będzie Dzień Świętego Apostoła Andrzeja, 30 listopada lub 13 grudnia, kiedy to w tekstach liturgicznych usłyszymy taki hymn.
Raduj się, Izajaszu, i otrzymaj słowo Boże. Prorokuj do Maryi Dziewicy. Ona jest krzewem gorejącym, niepochłoniętym przez ogień boskości. Przyozdób się, o Betlejem. Otwórzcie się bramy Edenu. Przyjdźcie, magowie, i zobaczcie zbawienie owinięte w pieluszki w żłóbku. Spójrzcie na gwiazdę świecącą nad grotą. Ona to zapowiada Pana, dawcę życia, który zbawi ludzkość. Była to stichira na Inynie, na Gospodi Woswach, na wieczerni.
Betlejem się przyozdabia, ale przyozdobić się muszą także nasze dusze. Bądźmy wraz z całym światem uczestnikami tego ozdabiania się, aby godnie przygotować się na przyjęcie Nowonarodzonego.
Kolejnym przystankiem na naszej trasie będzie Dzień Świętej Barbary. Kojarzyć się ona może ze znaną kolendą o niej budującej cerkiew. Trudno się doszukiwać teologii w tej kolendzie, choć istnieje na jej temat pseudonaukowa praca. My też powinniśmy budować swoją cerkiew, ale w znaczeniu świątyni, jaką jesteśmy. Innym znanym świętym, którego pamięć jest w tym przypadku często spychana na dalszy plan, mimo wykorzystywania przez nas jego modlitw codziennie, jest święty Jan Damasceński, znany hymnograf związany z księgą liturgiczną znaną jako Oktoich i wspaniałym dziełem Wykład Wiary Prawdziwej. Wzywa nas do lektury jego hymnów i traktatów. To dobry czas na to, żeby zacząć czytać sobie teksty Oktoicha na każdy dzień przy regule modlitewnej, chociaż do przedświęcia, a potem, jeśli będziemy chcieli, można to kontynuować. Mikołajki.
Święty Mikołaj jest bardzo czczony w prawosławiu. Polskie parafie regularnie organizują pielgrzymki do jego relikwii w Bari, a jego ikonę możemy znaleźć chyba w każdej cerkwi, a może i nawet w każdym prawosławnym domu. A na kanale Dzwonnik możecie zobaczyć film o tym świętym w serii Miejsca pielgrzymkowe Bari. Polecam go obejrzeć z okazji tego dnia.
Wspomnienie świętego Mikołaja wypada 6 bądź 19 grudnia i dzień ten potocznie znany jest jako Mikołajki. Przyjęło się, że to święty Mikołaj rozdaje dzieciom prezenty na Boże Narodzenie, a nawet w dzień swojej pamięci przynosi taki oto hymn na wieczerni.
Pustynio, upiększ się, owieczka bowiem idzie nosząc w łonie Chrystusa. Żłobie, przyjmij tego, który słowem uwolnił nas, zrodzonych z ziemi, z bezsensownego działania. Pasterze, grając na piszczałkach, świadczcie o cudzie budzącym bojaźń. Magowie z Persji, przynieście królowi złoto, kadzidło i mirrę, albowiem Pan przyszedł z dziewicy matki. Przypadając do niego jako służebnica, matka pokłoniła się i pytała trzymanego w jej objęciach: jak zamieszkałeś we mnie, jak wyrosłeś we mnie, wybawicielu mój i Boże. Była to stichira na i teraz na Panie wołam.
Znowu jest o upiększaniu się. Miało już się upiększyć Betlejem, a teraz pustynia. Jak już nawet pustynia się upiększa, to tym bardziej duchowo powinniśmy upiększyć się my.
Poczęcie Bogurodzicy. 9 lub 21 grudnia obchodzimy w kalendarzu Dzień Poczęcia Bogurodzicy, bo za 9 miesięcy będzie jej narodzenie. Trochę przenosimy się w czasie. Jeśli się da, poświęćmy tego dnia trochę ze swego czasu wolnego Matce Bożej. Przeczytajmy akatyst, kanon modlitewny do niej i odczujmy jej nieustającą opiekę. Święty Spirydon. Jeśli świętujemy w starym stylu, 25 grudnia według kalendarza gregoriańskiego widnieje wspomnienie świętego Spirydona. Jeśli nie mamy w rodzinie nikogo świętującego Boże Narodzenie w nowym stylu, ani nie musimy do nikogo iść na świąteczne śniadanie, jest to idealny czas na wybranie się do cerkwi na liturgię. Jest to przecież dzień ustawowo wolny od pracy. Idąc krok dalej, możemy udać się na całonocną agrypnię do monasteru w Supraślu. Rzymscy katolicy na pasterkę, my na agrypnię. Proroka Daniela. 17 grudnia w Nowym bądź 30 w Starym mamy dzień proroka Daniela i trzech młodzieńców w ogniu. Warto przypomnieć sobie historię tychże młodzieńców z Księgi Daniela i jeżeli udamy się na nabożeństwo wieczerni tego święta, usłyszymy taką stichirę. Przyjdźcie wszyscy i z wiarą świętujmy przedświęcie Narodzenia Chrystusa, duchowo składając pieśni uwielbienia niczym gwiazda trzech magów i razem z pasterzami wołajmy głośno: wybawienie narodów wyszło z łona dziewicy, wzywając wiernych. Stichira na i nynie na Gospodi wozwach.
Niedziela Praojców.
Do Bożego Narodzenia przygotowują dwie poprzedzające je niedziele. Jest to Niedziela Praojców i Niedziela Ojców. Niedziela Praojców to dzień, kiedy wspominamy wszystkich sprawiedliwych Starego Testamentu, natomiast Niedziela Ojców skupia się na rodowodzie Jezusa Chrystusa, na co wskazuje czytany wtedy prolog Ewangelii według świętego Mateusza.
Innym wytłumaczeniem jest to, że te dwie niedziele niejako stanowią tematyczną jedność, na co może wskazywać wspólna ikona i kondakion praojców i ojców. Nie jest prawdą, że niedziela praojców dotyczy Starego, a ojców Nowego Testamentu. Teksty liturgiczne obu niedziel mówią już o narodzeniu coraz więcej. Na przykład ten troparion z kanonu jutrzni niedzieli praojców. Przyszedłeś w niewypowiedziany sposób wcielony w dziewicze łono, jako doskonałe niemowlę. W grocie z obfitości łaskawości rodzisz się, Jezu, gwiazda zaś Ciebie z daleka ogłasza czcicielom gwiazd z wiarą wołającym: śpiewajcie i wywyższajcie Chrystusa na wieki. Niedziela Ojców. Ostatnia niedziela przed Bożym Narodzeniem to Niedziela Ojców, gdy wspominamy rodowód Jezusa Chrystusa. Poza fragmentem Ewangelii z jego wymienianiem usłyszymy już w jej drugiej części o samym narodzeniu Zbawiciela. O nim mówią też teksty liturgiczne tego dnia. Na przykład: Niezachodzące słońce idzie zajaśnieć z dziewiczego łona i oświecić cały świat. Przeto postarajmy się spotkać je czystymi oczyma i czystymi czynami, podjąć je teraz duchem idącego do swoich przedziwnym zrodzeniem, jak zechciał, aby nas odpadłych od rajskiego życia znowu w nie wprowadzić jako łaskawca zrodzony w Betlejem. Stichira na Panie wołam. Przedświęcie.
Od 20 grudnia, czyli w starym stylu 2 stycznia, post zaostrza się. Wchodzimy w okres przedświęcia, po słowiańsku przedpractwa. Co nam mówią poszczególne teksty liturgiczne na temat, jak mamy przejść ten okres?
Przedświętujmy, o ludzie, narodzenie Chrystusa i wznosząc nasze myśli ku górze, pójdźmy w duchu do Betlejem i oczami naszej duszy spójrzmy na dziewicę, idącą, by urodzić Pana wszystkich i naszego Boga. Józef, gdy ujrzał wielkość tego cudu, pomyślał, że widzi śmiertelnika, owiniętego jak niemowlę w pieluszki, ale ze wszystkiego, co się wydarzyło, zrozumiał, że był to prawdziwy Bóg, który udziela światu wielkiego miłosierdzia. Stichira na Gospodi Wozwach pierwszego dnia przedświęcia.
Przedświęcie trwa aż do Wigilii włącznie, a małe powieczerza tych dni zawierają trójpieśni, znane nam z okresu Wielkiego Postu i Wielkiego Tygodnia. Tekstowo nawiązują one do Wielkiego Tygodnia i do niego nawiązuje całe przedświęcie. Jak pisał ksiądz Tomasz Hopko, jest to Wielki Tydzień Zimowej Paschy. Jeśli interesuje Was temat analizy i porównania tych tekstów, uczynił to igumen Pantelejmon w audycji Głos Liturgii, dostępnej na kanale Radia Ortodoksja.
A w następnym odcinku Liturgiki, który ukaże się w niedzielę Ojców według starego stylu, omówimy sobie samo święto Bożego Narodzenia. Za tydzień natomiast w niedzielę Praojców zastanowimy się przy niedzielnej kawusi, jak można w granicach postu i z pożytkiem dla duszy spędzić sylwestrową noc. Mam nadzieję, że kawa do odcinka smakowała i do zobaczenia w kolejnych filmach.